A fuj, same trupy.
Hmm.
Uwaga.
Mm.
Zbieraj, co tu jest szybko. Aha, właśnie, na Q się używa tego, nie?
Czego?
Masz tam napisane teraz. Życie. O kurwa! O kurwa!
O kurde. Nie! Fuck, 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 fuck. Ale masakra. Giń.
Ja pierdzielę.
Powiem ci, że masakryczna <laughs> gra.
Fu.
Giń.
Zabij go, zabij go, zabij go, kurwa!
A. Mi się amunicja co chwilę kończy.
Ja pierdzielę.
Czy nie dość, że z- <laughs> śmierć to za mało widzę. Jeszcze takie jakieś dziwne szpony z nich wychodzą. Dobra, coś jeszcze tu jest?
Uuu.
Chyba nie. Przyładuj.
O, już ładowałem.
Ja mam karabinek. I takie bardziej.
Aha, w ogóle jak masz tą taką, kurczę, broń... Hmm. Tą drugą, co masz?
No.
Przełącz na tą drugą.
No.
To na środkowym przycisku możesz ją przełączać tryb. Ona się obróci bokiem, o.
A jest, rzeczywiście. I co to robi? A, że...
No, że strzelasz albo tak, albo tak, nie?
A, widzę, no. Dobre.
No, czasami się może przydać. Dobra.
Wesoła gromadka.
Uwaga. Zbierajmy wszystko, co się da. Tu jest po prawej coś jeszcze jest.
Którą używasz? Pierwszą czy drugą?
Um, to tą pierwszą chyba użyję.
Hmm.
Uuu, nie fajnie coś będzie.
Mówię ci, że klimat nie jest niezły.
Zbieramy.
O, o, tutaj są.
O kurwa!
<laughs> Ty, żeś ty mi na zawał tutaj nie, <laughs> nie umarł.
O shit.
Uważaj, uważaj. Fuck.
Uuu.
Uff, blisko było, powiem ci. osiemnaście naboi.
No te bydlaki pluły. Tu coś leży.
Trzeba uważać, gdzie się idzie tutaj. O tutaj, tu mam coś, mam amunicję.
Mhm, widzę, widzę.
Ej, jesteś wyższy.
To jęki?
Ta. Chyba coś słychać. Ja tu nic nie ma.
Gdzie?
Tu nic.
Gdzie? Do windy.
Wesoło. Wesoła gromadka. Takie windy to ja rozumiem. Przychodzisz, klikasz i sekunda już jest winda. <laughs>
Hmm.
Może tą drugą będę używał? Ta druga bardziej jak shotgun chyba działa, nie?
No. A później można fajnie rozbudowywać każdą.
Tak?
No, potem dostosowujesz do swoich potrzeb.
Tutaj coś jest. Gdzie ja jestem?
Tak, dobra.
Yy...
Tutaj też coś jest w rogu.
O, mam... Aha. Ekwipunek.
Gdzie? Coś znalazłeś? Nie, nie ma.
Znaczy nie, tab nacisnąłem, wiesz? Kurczę, nie, nie wiem, czy to kwestia moich ustawień, ale jakaś taka grafika, nie wiem, słaba mi się wydaje.
Hmm.
Wszystko na fulla nastawiłem.
No dobra.
O.
O kuźwa, coś będzie z lewej strony już pochodziło. Tak, nie, nie wiem. Nie wiem, stamtąd uciekali.
Tutaj jest jakiś open.
Działa to? Nie działa? Nie działa. O.
A jak się ręcznie atakuje wręcz?
Tu coś jest.
Jakoś jest uderzenie takie?
Yy, tak, się da, tylko...
Control?
Wiesz co?
Nie, nie. Alt? Nie.
Hmm, chyba specyficzną bronią można było. Jak masz broń?
Pierwszą? Może tą pierwszą? Nie.
Nie żadną. Kurde, żadną z tych.
Dobra.
Tak sprawdzimy, czy ja aż... Settings. Controls. No. Nie.
Coś mi się te kontrolce nie wyświetlają, <laughs> powiem ci.
Nie ma. Nie, ty tego nie widzisz, ja to widzę. Dobra, bo to jest dla mnie.
A, ty to mi. Aha.
No, nie wiem, trudno.
Może... Ja wiem, że było tak, że przy specyficznej broni można... Potem był taki atak. O, jakbyś miał taki nóż, miecz, kuźwa, nie wiem.
W ogóle ile jest rodzajów broni? Tylko dwa te? Czy jeszcze coś będzie?
Nie, kurde. Każdą sobie budujesz od nowa potem.
Aha.
Możesz sobie zrobić, wiesz... Kurde. Cicho bydle.
Już mam full amunicji. Mam full amunicji.
To dobrze. Okej, biorę wszystko.
Wiesz, ja wolę nie strzelam to. <laughs>
Kurwa. Na górze, na górze. O, i na dole też. Uhuhu. Ale bydlaki, na uważaj.
Szybko, szybko tam. Głowa. Fuck.
Gdzie on jest?
Za nami, za, za tobą.
O kurwa! Zabity.
Behind you. <laughs>
<laughs>
Dobra, może przeładuję. Dobra. O, tu coś jest.
I pilnuj sobie życia, nie? Żeby, żebyś nie miał za mało.
A jak się życie...
Znaczy, z tyłu masz, z tyłu masz taki ten, widzisz, taki pasek.
Jak się...
U ciebie on jest zielony?
A, jest. Tak.
Nie, no taki zielonawy jakby.
No jest, no widzę.
No.
I którym się odnawiało życie? B? Nie, nie, Q, Q.
Na kół, ale nie odnawiaj teraz. Uwaga, sorry.
Giń.
O, czekaj, bo mam pełny... Yy, czekaj, czekaj chwilę.
No.
Tab. Mam pełny inwentory, kuźwa, jak to się nazywa po polsku, no.
Ekwipunek.
Ekwipunek.
Też mam pełny.
Weź to ode mnie.
Nie mogę, też mam pełny.
Też masz pełny?
Tak.
A, dobra, to ja to jest.
To weź to. Z powrotem.
Bo wolę to drugie wziąć. Ej. Dobra, idziemy. Ogień!
Jak wyskoczył, o kurde.
No.
Nie strasz mnie. Trzeba ich niszczyć, bo oni straszą tylko. <laughs>
Pierdykam.
Ła! Fuck! Kontrol! Uciekaj!
<laughs> Fuck! O kurde, myślałem, że już po mnie będzie.
Jak tam życie?
Ży- Fulla chyba mam, wiesz? A nie, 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 no prawie.
No, prawie.
Zabrał mi trochę.
A może być.
<laughs> Przeraziłem się, bo tak wyskoczył nagle, nie? O! Ammo? Nie, a tak ammo. Przeładuj, panie. Hm. Za późno. Turururu.
Rozglądnijmy się tutaj. Czy są jakieś paczki do pozbierania? O, tu są.
O. Dobra.
No, a to tego nie wezmę.
Jedna tylko?
Nie wiem, chodźmy po drugą stronie.
F, tak? Czyli pchać będziemy to.
Tak.
Kin, czyli pchać będziemy to.
Tak.
Kin. Dobra, tu chyba nic nie ma.
Kinezon.
Nie ma już nic. O Jezu.
Masz, spróbuj sobie jak chcesz, na F.
A, jakie fajne.
To się przyda potem.
Hmm. I nam przejście odsłoniło, rozumiem.
Teraz to w sumie nie wiem, co może.
Tutaj. Nie, czy nie?
Nie, nie, tam nie. Jeszcze trzeba zrobić.
A, bo to się obróciło, no tak. I tutaj wepchać to.
Bez tego piździołka trzeba.
To ja, ja chcę, ja chcę, dawaj.
O dobra, to masz.
Halo, panie. F.
O, ciągnij, ciągnij. <laughs> Ciągnij, ciągnij.
Sorry, nie jestem dobry w tym. <laughs>
<laughs> O.
Ty, jestem po drugiej stronie. <laughs>
Trudno, nieważne. Tylko żeby coś nie wybiegło teraz. Tyle.
Tego mówię.
No jeszcze jedna, dobra. Chodzimy.
A, do tego. Bo tam jakieś drzwi się ten... A, bo to oni wyłażą. O fuck. Idą do nas.
Gdzie? Z tyłu?
Tak, no. Szli.
A, szkoda, trzeba je zabić. <laughs> Oj. Podejdź tutaj. O nie, no.
Aha. Niezła gierka, powiem ci. Jak na dwóch.
Nie, na dwóch bardzo fajne jest.
Mm.
Tam bym się bał wygrać.
Mało teraz takich jest.
<laughs>
Mało takich gier jest. O Jezu.
O, spoko, nie strzelaj. <laughs> Idziemy. O, coś idzie z góry.
E. Nie ogarniam to. E. X.
O, co ja mam tu robić?
Gdzie ty ich tu widzisz? <laughs> A, tu jest, dobra.
A już po nim, dobra. Trzeba po drabinie zejść.
Nie można zeskoczyć.
Nie.
<laughs> Co tu masz?
O, kurwa, gincie.
Ale zes. Ale głośno jest, kurde. Pomóż mi! E. Nie wiem co. Hmm. Hmm. <laughs> Nieźle. O kurde. Ale głośno.
I pięknie.
Ale głośno powiem ci. Jeszcze chyba ściszę za chwilę.
No to pościsz.
To teraz wezmę settings.
Pościsz.
Poś, po, pościszę.
<laughs> Pościsz tam.
Pościszę. Dobra, pościszone jest, chyba wystarczy. No już. dwadzieścia procent mam <laughs> tego. Żebym ogół chyba miał sto.
<laughs> Nie wiem, ile ja tam mam. Hmm.
<laughs> Who is that? My boy. Ty gejuchu. <laughs>
<laughs>
Żarty, żarty. I tak bym cię akceptował w grze, nawet jakiś, jakbyś taki był.
Ja za świnie.
Coś do pozbierania?
A, tutaj było tym, sta a, stabem. Coś. Co ja tu mam? Ja chcę broń ulepszyć, panie.
O, nabojki. Na stole są naboje. Tu też coś jest. Naboje też nie mogę wziąć.
Nie mogę. A tu?
A to ja wyrzucę ten. Wyrzucę to. A wezmę sobie naboje.
Co to jest? A, pakiecza.
Tak.
Jak się wyrzuca?
Beczko.
Wyrzuca?
Tab.
No, mam.
Zbierasz co chcesz. Enter i drop.
Ja chcę użyć. Użyję to może. Nie? Nie mogę? Dobra. Drop. No i dropnę jeszcze to. Bo są takie podwójne te życie, nie? I, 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 pojedy, i pojedyncze, o co chodzi?
Pojedyncze wyrzucaj.
To jest większy i mniejszy?
No, no tak, większe, mniejsze.
A, a, no dobra.
To pojedyncze wyrzucaj jak coś.
All right, everyone, listen up. thirteen days ago, Agent Ellie Langford and her team attempted a blind shock to an uncharted
To jest?
Hmm.
planet. She believes it holds the secret to stopping this marker epidemic.
Dobra, idziemy dalej.
But we've been unable to make contact.
Idź, idź, idź.
Our number one priority is finding and securing
Idź z lewej.
Nie, idę z prawej.
Agent Langford and her team.
<laughs> A trudno.
Co zrobić?
Jest coś tutaj? Nic tu nie ma?
Nie.
Dobra, to idziemy dalej.
Tu coś jest? Nie, nie ma tu nic. Nie, jest tutaj. Wejść.
Nigdy nie wiadomo, kiedy świnie wybiegną. Jak tędy mamy iść, to idźmy w drugą stronę.
No. Tu, du, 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 du. Jak sapią. <laughs>
O, się opłacało.
Wsłuchaj się w ich sapanie, jak biegną.
O. Ech. Ech. <laughs>
Uhu! No i co? Ćwiczenie komandosów. <laughs> Róbcie tym. Fikołki na tym.
Tędy.
Metalowej podłodze. Hello.
I świnie zaraz wybiegną, stówę. Nie. <laughs>
Nic nie, nikt nie wybiegnie.
Jesteśmy na statku bezpiecznie, a tu kuźwa się rozglądam. Gdzie by strzelić?
No w sumie tak. Beacon.
<laughs>
Three, two, one. F L T.
There's lots of one.
Hmm. Mm. Śmiesznie. Coś złego chyba tu się stało.
This place is a joke.
A znajdzie się zwłoki tych ludzi tam, co w, w prologu byli?
No, no chyba tak.
Ship?
I'm reading several transponders, but none of them are ours. According to the registry, they're Sovereign Colonies warships.
Are you serious?
Hmm.
We'll be over two hundred years old.
Serious?
I'm getting something. It's an S O S coming from that ship dead ahead. The C M S Roanoke.
It could be Ellie.
Yeah, let's hope so. All right, Rosen, close to five hundred clicks.
Aye, sir.
Light. They beacons?
No.
Rosen, get us out of here!
No.
Nie.
Co to? No to już po nas by było. Mm-mm. Nawet spokojnie wylądować nie mogli, tylko wszędzie jakaś tragedia.
Okej, idziemy. Uhuhu.
Tędy? Nie, którędy?
Nie wiem.
Tędy.
Tam idziemy. Jazda świnie, jazda świnie. Biegniemy.
Idziemy. Gravity offline. Mm-mm. Biegnij! Zwierzu, biegnij! Jakbyś po lodzie szedł.
Lecimy, lecimy.
Bęk. Ja wskoczyłem.
I ja, i ja. Chodzimy na siuta. <laughs>
Dawaj.
Tuta.
Hmm.
Uuu.
Hmm. O! Śmiesznie. Pędź! A, dzięki. Można na cię liczyć. Co tu się dzieje? Gdzie my jesteśmy? Boost. Shiftem.
Lecim.
Możesz zbierać paczki w trakcie lotu.
Widzę.
Yy, ojej, co teraz?
Gdzie mamy iść? B. Gdzie to pokazuje? Halo.
Ty musisz jedno do góry i drugie na dół. To nie, a nie, dobra, to ja zrobiłem.
Co, trzeba strzelić w to? Co to jest? O co chodzi? A, dobra, a, przylecieć, dobra.
No nie wiem.
Access. Activated. Och shit.